Cześć i czołem, znajdujemy się na Boa Vista, jest strasznie wietrznie. Obecnie jesteśmy w porcie Sal Rei i bardzo chciałabym Wam pokazać sklep. O, to będzie super, mam wrażenie, bo sklep tutaj w Afryce zupełnie różni się, wiadomo, od tego, co znamy w Polsce. Także idę pokazać Wam właśnie, co tam się znajduje. Podkreślę też, że to jest największy sklep tutaj na całej wyspie, więc no asortyment zdecydowanie będzie się różnił od tego, co znajdziemy w mniejszych sklepikach. No ale Wam pokażę, co jest właśnie w tym dużym. I Wam pokażę, o tutaj stoi Sikugarek, dumnie sobie tutaj czeka i patrzy. A po co idę do sklepu? Mianowicie, wczoraj upiekłam pączki na tłusty czwartek, bo uznałam, że będziemy płynąć i no będzie mi ciężko wyrabiać ciasto, więc chciałam zrobić je trochę wcześniej, zrobiłam je we wtorek. I pochwaliłam się naszemu przyjacielowi, zaprosiłam go na te pączki, no i tak bardzo mu posmakowały, że teraz idę po kolejną paczkę drożdży i znowu będę piekła już specjalnie tylko dla niego, no bo szanujmy się, no jednak nie będę jadła tyle pączków, mimo że były naprawdę bardzo dobre, także uznałam też, że to jest dobry pretekst, żeby wam trochę nagrać, jak to wygląda, co można znaleźć na półkach. Tylko no powtórzę to jeszcze raz, to jest naprawdę największy sklep tutaj i mają niezły asortyment jak na warunki tutaj wyspiarskie, ale tak jak mówię, wieje okrutnie. Port jest strzeżony, ma tutaj jakby swoich ochroniarzy, więc czujemy się dość bezpiecznie i nasza przezorność taka, żeby zawsze gdzieś tam pilnować pontonu czy różnych innych rzeczy, no tutaj się nie sprawdza, bo po prostu naprawdę wszystko jest fajnie pilnowane. Tutaj wam pokażę panów. Ten pan w białej koszulce właśnie tutaj wszystkiego strzeże. Oczywiście to jest zmiennik, bo mają tutaj swoje jakieś zmiany i tak dalej, i tak dalej. Także tak to się prezentuje tutaj. Są bardzo sympatyczni, mili. Hola, hi! Bardzo sympatyczni i mili. A do sklepu jest jakiś, nie wiem, kilometr. No i też wam przy okazji pokażę, jak to wszystko wygląda. <laughs> Nie ma tu zbyt wiele co pokazywać tak naprawdę, no ale to jest taka rzeczywistość afrykańska. W porcie poza jachtami nie ma żadnych statków. Dzisiaj przypłynął prom na chwilę, zabrał jakichś tam ludzi i to tyle, co się tutaj dzieje. I właśnie już na horyzoncie ten czerwony budynek o tutaj, to jest właśnie sklep i tam zmierzamy właśnie w kierunku. A tutaj na horyzoncie widać port, tam właśnie przed chwilą byliśmy. Także idziemy żwawym krokiem, bo zaraz słoneczko zajdzie. Nie no, myślę, że może jeszcze mamy godzinę na to, żeby coś ponagrywać jeszcze w miarę ludzkim słońcu.
Tutaj jakieś standardowe osiedle na Boa Vista, czyli totalnie nic. No już tutaj wyłania się coraz bardziej ten czerwony budynek, czyli nasz cel. Jakieś dzieciaczki wracają ze szkoły. W sumie nie wiem, która jest godzina, chyba 17. Także wracają sobie. A może gdzieś pobłądziły po drodze, że tak powiem. Gdzieś tam się bawiły. Bardzo dużo dzieci tu się bawi. Właśnie na podwórku, między sobą. I totalnie wszystkim, co znajdą. I to jest niesamowite. Ja mówię, że niesamowite, bo dla mnie to jest naprawdę niespotykane. Jednak całe życie w Polsce pokazało mi, że no dzieci teraz, szczególnie w tych czasach, to tak niechętnie bawią się. <laughs> Hola!
Hola.
<laughs> Hola! Dzieciaczki zauważyły, że mam mikrofon przypięty i były bardzo zaciekawione, co to jest i chciały wystąpić koniecznie w moim filmie. Także jak widzieliście, wystąpiły i były niesamowicie ciekawe, co tu się dzieje w ogóle, co tu się dzieje. <laughs> Także przywitały nas na Boa Vista. Kij z tym, że jestem tutaj już chyba 2 tygodnie, <laughs> jakoś tak. O, pokażę wam. Jest sklep. Udało nam się dotrzeć. Zeszło mi nie wiem ile. Jakieś 10 minutek z przystankami. I tak to wygląda. Jest osobno wejście i wyjście, więc fajnie, bo ludzie się nie zderzają ze sobą. Ale no budynek robi wrażenie choćby przez te okalające kwiaty z zewnątrz. Naprawdę przepięknie. Może mi się uda pokazać wam jeszcze mniejszy sklep, taki bardzo typowy jak na Boa Vista. Bo tak jak już mówiłam, no to powtórzę się już trzeci raz. To jest naprawdę największy sklep tutaj. I odkryliśmy go tak naprawdę ostatnio, niestety. Bo tak zawsze jest, że odkrywamy super rzeczy praktycznie na koniec. Dobra, wchodzimy. Hola. I tak to tutaj wygląda. Na samym wstępie mamy koszyczki i masę olejów, oliw, jakichś różnych rzeczy. Herbat, kaw. I naprawdę przyprawy są na przykład w takich opakowaniach zawsze. Chyba że mają większe przyprawy, to pakują je w takie woreczki. Tak jak mięso. Jakieś octy, krakersy, kakałka. Tu może przejdziemy sobie do tego.
Dużo jest rzeczy takich z puszki, no wiadomo, tutaj jednak pewnie z transportem jest problem. Jakieś fasolki, nie fasolki. Jeżeli ceny, to napiszę wam, znaczy po prostu pewnie pojawi się na ekranie, jak to tutaj wygląda. Z cenami jest bardzo prosty przelicznik, co to jest? A, jakieś etykietki. To jest ryżyk. Ryż. Tu mamy cały stojaczek z różnymi takimi dżemikami. Miód. Chrupki. Nie ma jakiegoś dużego wyboru, ale że w ogóle są, no to jest szacun. Tu zobaczcie, możecie kupić sobie na przykład, nie wiem ile, ponad kilogram w puszce pieczarek. No jest tego mnóstwo, jakieś przeciery pomidorowe. Tutaj jakaś chyba... O, sos. Sos, proszę bardzo. Pesto. Niektóre rzeczy, na przykład to mam wrażenie, że normalnie w Polsce gdzieś byśmy dostali. Parówki w puszce. Ostatnio i na Kanarach, i tutaj to widuję. No nie wiem, mnie to w ogóle nie zachęca. Nie kupuję takich rzeczy. O, proszę bardzo.
To ja, bezrobotny z Koszalina.
Tu mamy jakieś owsiane rzeczy. Pringlesy nawet, proszę bardzo. Słonecznik. Siemię lniane. O, tu mamy dział, który mnie interesuje, mianowicie taki cukierniczy bardziej, a ja właśnie po drożdży przyszłam. O, to są wiórki kokosowe, to mnie bardzo <laughs> zaciekawiło i w sumie nie doczytałam, po co oni korzystają aż z takiej ilości wiórek. Na przykład to są też drożdże. Pół kilo drożdży. Gdzie u nas sprzedaje się chyba z tego też, co pamiętam, 7 gram. Ale właśnie biorę te drożdże, bo z tych wczoraj piekłam pączusie.
Wziąć koszyk?
Nie. O, jakieś takie ekstrakty, tak to dobrze się nazywa? Ja brałam wczoraj ten waniliowy. O, proszę bardzo, cukier i brązowy, i biały. Ryż. To jest taki sklep trochę wyglądający jak magazyn. Tu mamy jakieś takie lody w proszku, obok <laughs> leżą ryby w puszce. <laughs> Bardzo dobre połączenie. I teraz przechodzimy na dział, który może większość interesować, czyli alkohole.
Jest naprawdę ogrom wyboru różnych win. W sumie takie alkohole też znane jakieś z Polski. Jakieś jagerki, rumy, whisky, wódka nawet, proszę bardzo. Hola. O, tutaj też tego jest dużo, czyli takich proszków do wody, na soczki, same soczki. To jest ponoć ich taki tradycyjny alkohol robiony z różnych rzeczy. Tu mamy jakieś czekoladowe z orzeszków ziemnych. Nawet chyba z miodu mają robione. Nie próbowałam tego, ale jak będę wypływać z Cabo, to na pewno kupię. O, jeszcze soczek możemy sobie wziąć jakiś. Ten mi smakuje, bo jest kwaśny. No, sklep jest naprawdę bardzo duży i tak jak mówiłam, wygląda po prostu jak magazyn. Co też fajnie, bo wszystko łatwo znaleźć i zawsze też biorę puszkę dla kota, bo zawsze jakiś się znajdzie. Zwierzaczki też mają jakiś spory wybór, nawet jest żwirek. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze nie byłam, ale to jest jakiś dział taki bardziej higieniczny chyba. Z chemią, proszę bardzo. Wow, no tutaj jeszcze nie byłam. Nawet można kupić spray. Jakieś mydełka. No pachnie nieźle. Papier. O, w sumie muszę popatrzeć na papier 100% celulozy. Bo takie używamy na jachcie. A to zaraz popatrzę może poza kamerą już. Hola. O, tu jakieś mamy papiery do pieczenia, czy coś takiego. Nie no, jestem w szoku, naprawdę. Tutaj jeszcze nie byłam, a tu widzę, że tu jeszcze lepsze rzeczy są. Takie chemiczne. Ja to lubię bardzo takie rzeczy czystości. No, sklep wymiata. Pod względem wyposażenia to wymiata. Jakieś różne środki do prania też tutaj są. Dobra, i pokażę wam jeszcze ostatni, chyba ostatni, bo jak się okazuje, dopiero co odkryłam ten dział, ale tamten ostatni już chyba będzie. Czyli rzeczy z takie bardziej świeże. W ogóle pierwszy raz nagrywam, kiedy mówię sama do siebie, bo w sumie nie mam towarzysza, bo staruszek sobie poszedł.
O, tu mamy jakieś mleka w proszku. Są też normalne mleka, nie tylko w proszku. Jakieś takie kaszki dla dzieciaczków. Produkt, którego każdy używa, czyli margaryny. O, nawet oliwki są takie w słoiczkach. Makarony, nawet makaron razowy jest. Także naprawdę wybór jest przedni tutaj. No tak jak mówię, krępuję się trochę, bo gadam sama do siebie, bo tak mówię, nie mam towarzysza. O, tu jest właśnie mleko. I teraz przechodzimy na dział świeżych rzeczy. Wziąłem puszkę dla kota.
Dobra.
A, jeszcze soczek. Tu mamy jakieś jabłuszka. Akurat świeżych produktów nie ma dużo, ale wystarczająco. Dużo rzeczy jest mrożonych. Jakieś mięsa, tu mamy maliny, kukurydzę, groszek, fasolkę, marchewkę. A na co stoisz? A, banany. Ziemniaki, czosnek, cebula, bataty, kapusta nawet jest, szczypiorek. To co widać. Jest też lada z serami, ale tak już nie będę szła. I można też kupić normalne masło. O tutaj. Co akurat nam bardzo zależało na tym maśle, bo za margaryną to średnio przypadamy. Tak to wygląda. W świeżości przechodzimy ku kasie. Tu mamy wodę, to już nagrywałam. Co? A, sałata jeszcze. O, tu jeszcze piwka są, nawet nie widziałam tego. Proszę bardzo. W takie rejony zapuszczam się zdecydowanie rzadko albo zbyt rzadko. Ty zobacz, masz pikantne spaghetti.
Makaron gazowy. Co?
Nie, pikantne. Z
Ale długie, nie lubię długiego, wiesz? Nie lubię długiego.
dodatkiem, ale mryga światło, z dodatkiem tego, chili.
Uważasz, że butle gazowe są na tym? Na suficie butle gazowe wiszą?
O, bez jaj.
<laughs> Taka ciekawostka, to była pani sobie przejść.
Ciekawe dlaczego. Czy tak na ozdobę? Czy... A nie, to jest woda! W razie pożaru to jest woda, wiesz?
A, okej.
Butle gazowe. No trochę mi zajęło, żeby pomyśleć. Dobra, idziemy do kasy. Tup, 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 tup.
No, ale gdzie idziemy?
Przy kasie, jak chyba w każdym sklepie na świecie, są bardziej takie smakołykowe rzeczy. Mamy jakieś czekolady, nie czekolady, ciasteczka, przekąski słone.
Czy to muszę sprawdzić jeden jeszcze?
Sorry. Jakieś czekoladki. Takie znane.
Słonecznik to kupiliśmy tamten, on jest taki jakby gorzki, mi się wydaje.
O, i proszę bardzo, to już jest kasa z jednej i z drugiej strony. Ja już wyszłam ze sklepu, bo trochę mi się duszno zrobiło. Proszę bardzo. No jest naprawdę bardzo duży sklep. Może mi się uda wam pokazać jakiś mniejszy, o ile jeszcze będą otwarte. Także będziemy się czaić.
Wątpię.
A taki zbyt mały chyba, to już jest taki warzywniak jakby.
Warzywniak.
Chciałabym pokazać taki typowy, gdzie jest na każdym kroku praktycznie.
Okej.
O, może mi się uda przebiec. Dobra, teraz idziemy do takiego mniejszego sklepu, ale też dość dużego. Hola! Więc wchodzimy pokazać wam tak szybciutko. Tu przegląd takich świeżych produktów. Alkohole, soczki. Takie rzeczy higieniczne, że tak powiem. O, nawet szczoteczki elektryczne do zębów można sobie kupić. Komentować raczej nie będę, co tu jest, po prostu widać. <laughs> Jakieś środki do prania. Papier. Nawet pampersy dla dorosłych. Także no jest ten wybór. Nie powiem, że nie. Tutaj trafiłam na jakieś kocie jedzonko. O, i porcelana, proszę bardzo. Najwyższa klasa. Tutaj jakaś lodówka z serami, o, i z szynkami. Jakieś takie mrożonki. O, ale raj. Krokodyla. Można kupić jakieś torebki, niektóre z nich wiadomo podróbki. Margaryna 10-kilogramowa. <laughs> Dlaczego nie? Jakieś takie bardziej chyba do mycia się, tak? Tak, nie, kremy jakieś, kremy.
Puszki z różnymi rzeczami. Słoiki. To są, co to jest? Hibiskus chyba. Tak to wygląda. Znaczy myślę, że osoby, które mają niektóre nietolerancje, na przykład ja mam nietolerancję laktozy, to mają tutaj rzeczywiście problem. Ale ja mleka na przykład używam tylko do kawy, a ostatnio w ogóle nie piję kawy, więc no z tym jakiegoś większego problemu nie mam. A nabiału samego w sobie jakoś dużo nie jem, więc jestem w stanie przeżyć. Ale myślę, że takie osoby, które mają na przykład nietolerancję... Bye! Ojejku, jaki psiuniu! Nietolerancję pokarmowe <laughs> typu nie jedzą glutenu, czy właśnie jakoś dużo nabiału lubią, a ja co? Nie, to dla kota.
To nie kupisz mojemu? Jemu?
Nietolerancję jakiejś laktozy, a dużo jedzą takich rzeczy, to mogą mieć problem. Prawda?
Nie kupisz Blackiemu?
No mogą kupić.
Kup.
Tąpiliśmy jeszcze do takiego Chińczyka kupić nożyczki, bo nie wiem, w każdym domu chyba znikają nożyczki po pewnym czasie. Także kupiliśmy dwie pary i zmierzamy już do portu. W sumie mamy wszystko, co chcieliśmy. Ja najważniejsze to mam, czyli drożdże. Jutro zabieram się za robienie pontalów. Z podwójnej porcji tym razem. O, za mną jest sklep kosmetyczny i staruszek nałogowo szuka cążek do paznokci, bo mu się zgubiły. I jestem w szoku, że mają. Naprawdę. Bo ciężko znaleźć jakiekolwiek tutaj rzeczy. Pierwszy raz robię puszkę, którą się zbiera jakby kluczykiem.
Okej.
O! Dało się pimpek! Temu nie chciał. Chodź.
<laughs> Hapnął?
Ona chyba jest ten...
Co?
karmiąca, bo tak...
No wiem, widzę.
No... Że niech ma takie puszki, może jej się przyda.
No ta. Na pewno.
Chodź.
Dobra.
O i nasz kolega, przyjaciel Zenito.
And when she met dog or cat, she always feeds animal. And we just
A i powiedz, że kupiliśmy produkty na pączki.
yeah, Monica bought the ingredients for donuts, pączek, for you.
Really?
<laughs>
Yes, so tomorrow she will make for you.
Ah.
Yeah.
<laughs>
Oh, thank you, thank you.
No problem.
Tell me how much to pay.
Nie ma za co. No,
No, it's for free.
No, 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 it's
no, no, for free.
It's for free.
not good.
You help us a lot, so it's
No, no,
Yes, yes.
for free.
no, no, but I must to pay.
No.
Okay, I give you tip, don't worry.
No, no. No.
<laughs> See you later.
<laughs> See you.
Ciao.
If you want to pay her, just bring her away.
Don't worry about this. And some Friday you will see the whales. I call him one day before you see, okay?
O, super.
Don't worry about this, okay?
Thank you, cool.
See you later.
I show you on the phone when you see jump behind you, don't scared.
Okay.
<laughs> No, więc mamy teraz taki układ, że Zanito pokaże mi wieloryby, a ja mu zrobię pączki, także <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczęłam nagrywać.
Taki afrykański deal.
Co?
Afrykański deal.
Afrykański deal, dokładnie. Pączki bardzo posmakowały mu, także no. Ojej, właśnie zaczęłam nagrywać, bo chciałam powiedzieć, że pierwszy raz, odkąd my tu jesteśmy, strasznie komary tną. Po prostu niesamowite, co się stało, że tu się tyle komarów pojawiło. Cieszyłam się, że mogę spać przy otwartym oknie, bo nie zamontowałam jeszcze moskitiery. A tu kurczę taka akcja, że po prostu tną na potęgę. Na szczęście ponoć nie ma tutaj malarii. Mam nadzieję, że się nic nie zmieniło. Nie jesteśmy w jakimś miejscu zarażonym, narażonym na malarię. Ale mimo wszystko no, trzeba się od tego chronić. Bo komary różne choroby przenoszą. Ale naprawdę jest ich mnóstwo. Teraz jest strasznie tną, także biegniemy na jacht. Zamykamy się i chronimy od tego dziadostwa. Poza tym no nie cierpię. To jest najgorsze, najgorszy zwierzak na świecie to dla mnie jest komar. Myślałam, że nie powiem tego na głos, bo kocham zwierzęta, ale to jest, dla mnie to nie jest zwierzak, to jest po prostu paskudztwo. Też jeszcze dogram, że za każdym razem jak wychodzę, to staram się dokarmiać tutaj zwierzątka. Tym razem skorzystał na tym piesek i kotek. Była suczka, która chyba była karmiąca, bo miała tak po prostu wystające te, nie wiem, psa się to nazywa, ale te cyce. Także uznałam, że no potrzebuję bardzo, więc ją podkarmiłam. W sklepie nie było akurat psiej karmy, bo byliśmy jeszcze w innym sklepie, więc kupiłam jej po prostu no konserwę taką. Zjadała szybciej niż po prostu zdążyłam jej to wysypać. Także cieszę się, że trochę ją podkarmiłam. I za każdym razem jak wychodzę do sklepu, to albo zabieram z jachtu, albo kupuję gdzieś na miejscu właśnie jedzenie dla zwierząt i karmię. No to żaden problem. Staruszek właśnie pobiegł wyrzucić te puszki po tym jedzeniu, a ja lecę szybko, bo on to chodzi jak motorek, a ja powolutku sobie i odganiam się od tych komarów. No tragedia.
No i co? I wrócę, włączę sobie silnik, żeby nagrzać wodę, wykąpię się i położę spać. Pokażę wam jeszcze, jak dojdziemy do portu. Chociaż już wiele wam nie pokażę, bo jest ciemno. Także powoli trzeba kończyć ten fascynujący odcinek z Cabo Verde. Jesteśmy już na terenie portu. Przekroczyłam bramy. Staruszek już idzie. I tak to właśnie wygląda w ciągu nocy. No, także udało nam się dotrzeć tuż po zachodzie słoneczka. I o, już Sikugarka widać tutaj pierwszy z prawej. Ale tak mnie pogryzły komary.
Mary, nie? No.
Strasznie gryzą.
Się tak przez tą właśnie alejkę tak, wiesz.
Tak, najgorzej tam było.
No.
Ale już jesteśmy na szczęście.
Ta armia się zebrała, że
Mam nadzieję, że nie będą tak wlatywały do środka na jachty, bo ciężko będzie spać przy otwartym oknie. A strasznie mnie pożarły. No, tak jak mówiłam, tu się nigdy nic nie dzieje, praktycznie nie ma żadnych promów, statków. Rzadko kiedy tutaj coś przypływa. A jak przypływa, to wśród lokalnej społeczności wzbudza naprawdę nie lada zainteresowanie. Tutaj zawsze się zbierają ludzie i patrzą, co tu się dzieje. Także
codziennie przypływa taki słup z Sikugara.
tak, supem pływamy.
Z jedną osobą na pokładzie.
Mimo wszystko
Czasem dwoma nawet.
jeszcze trochę boimy się zostawiać dingi tutaj blisko brzegu. Szczególnie zostaliśmy poinformowani, że w nocy lepiej nie zostawiać, bo dzieci lubią się tym bawić i nie zawsze odkładają na swoje miejsca. Także
Tu jest bezpiecznie, tylko tam na plaży, nie?
tak, no niby, że tutaj jest bezpiecznie i tak dalej, ale jednak wolimy nie zostawiać i przypływamy supem.
Tak.
Teraz staruszek bierze supa na jacht, bierze dingi, przypływa po mnie. No i jedziemy już na łódkę. Także może uda mi się to nagrać z lekkim ryzykiem o sprzęt, ale nagram, jak to wygląda teraz tak. No właśnie staruszek bierze supa i płynie o tu kawałeczek dalej. Jakieś ile? Z 50 metrów dalej. Tup, tup, tup. No i teraz szybciutko po ponton. No i płynie. Tutaj muszę uważać, żeby się nie wyrżnąć, bo jest naprawdę bardzo ślisko i mokro. Także jak wpadnę do wody, to będzie ciekawe. Drift. Pełne skupienie. Dokowanie do bazy.
No to mi się trafiło super. A myślałam, że suchą stópką stanę, jednak nie. Całe buty mokre. <laughs> No nie. Jeszcze jedna próba.
Dobra.
To jest śliskie.
Uważaj, bo to jest ślizgo. Czekaj, jeszcze nie idź, nie idź, nie idź. Stój tu, to stój tam, gdzie stoisz.
No stoję, stoję, bo jest naprawdę ślisko.
Dobra.
Dobra. Wskakujemy.
Okej.
Jestem. Odpływamy.
Odpływ.
Odpływ, tak.
Houston, pozdrowienia, start.
Start.
Dobra.
Pełna dzida.
Płyniemy na Isla de Sal Rei.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.